Nadziejo wiary, Zbawco nasz, Tyś dla nas życia zdrój. Ty nam koronę w niebie dasz, Najświętszy Panie mój. Przed Tobą chylę kornie skroń i czekam łaski Twej. Niech broni mnie Twa święta dłoń, gdy zwątpię w chwili złej. Tyś nam obiecał wspólny dział u Ojca z Tobą wraz, że przyjmiesz nas do swoich chwał, gdy przyjdzie błogi czas. Dziś czas ten błogi przyszedł już, na ziemski spłynął kraj i wśród słonecznych jasnych zórz Królestwa wschodzi raj. Więc kiedy bliska chwila ta, gdy lud swój weźmiesz stąd, niech na nas spłynie łaska Twa, na sługi Twe miej wzgląd.